Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz, witam was w dzisiejszym odcinku na sam dobry początek. Sobie podadam trzech na jednego, dzięki wam bardzo za wskazówki, dzięki waszym poradom idzie łatwiej. Jak sami widzicie, na razie robi, robi same uniki na krytykach. Jednak e, skorzystałem z waszej podpowiedzi odnośnie aury, odnośnie podwójnego, jest prościej. Ale nie działa to na trzech tropów, bo jeżeli jest trzech tropów w grupie, to wtedy niestety, ale nie daję rady, bo nie mam za bardzo ruchu. Na ten moment walczę z wojem, magiem oraz łowcą. Dobra, zrobimy w takim razie grat. Jeżeli nie dasz mi się ubić normalnie, no to zlecisz na grat. No i ostatni został, trzysta pierwszy level, strzał z niespodzianką, podwójny. No, lecisz. Kończymy tą zabawę, bo w dalszej części odcinka druga część loterii. A to oznacza, że znowu będę tutaj wydawać smocze łuski, a wy to jak najbardziej tutaj lubicie oglądać. Także polegli. O, patrzcie, czekaj, bo się nie uleczyłem. Dobra, bij mnie. Nie zdążyłem się uleczyć, ale spoko. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Rozpoczynamy. Podwójny. Podwójny dech. Mamy S A. I lecimy. Gwałtowny. I leżę. E dwa stała. Przynajmniej mam czas E dwa. Spoko, dobił mnie deszczem. Także luz. Na szczęście mam sporo przyspieszaczy. Piąte podejście dzisiaj, ale w końcu się udało. cztery procent. Ale patrzcie, na żółto wszyscy H P mają i... Tył padł, ale cztery procent, trzech żyje, co tu się dzieje? Spójrzcie na to, trzy procent, dwa, dwa procent, no dacie radę, nie mówcie, że padniemy. Tak, udało się, ja, ja pierniczę, co tu się dzisiaj działo? Jeszcze Uni T P, dwa heroiki poszły, <laughs> dwie osoby przeżyły, to normalnie, normalnie nie wiadomo, co się tu dzisiaj działo, ale za piątym razem ubiliśmy, dzięki wam za bicie. Także luzik, już tutaj wstałem i lecimy na mapkę eventową dla przypomnienia. Wejście znajduje się w Tornek, tutaj kaktusy nas teleportują i już jesteśmy. Więc idziemy po kolejne kuferki. Kuferki kupujemy tutaj u Eliaha. Ja tu biznes przy-, przyszedłem ubić, więc pokaż mi, co masz w swojej ofercie. I tak, i zostało mi jeszcze półto, no tysiąc sześćset smoczych łusek praktycznie. E, legendarnych się nie opłaca, więc lecimy. Patrzcie, na cztery mi starczy, mi zostaną dwie smocze łuski.
To wezmę trzy i pójdziemy sobie losować. Zobaczymy, co się tam dzieje przy okazji jeszcze na innych mapkach. Dawno mnie tutaj nie było, żeby was poubijać. A już ktoś tutaj zrobił to za mnie. Nie trać życia. Spoko, dzięki za pomoc. A więc tutaj otworzę pierwszy kuferek. Patrzcie, dwa heroiki na start. Błogosławieństwo pełne mocy oraz ulga dla przeciążonych dwa. Zmniejsza ilość zdobytych punktów doświadczenia z walki o czterdzieści procent. Przyda się, nie powiem, będę sobie zakładać na mniejszych postaciach, tylko po to, żeby nie tracić tyle złota na cofanie levela. Dobra, nie ma tutaj nikogo ubić, więc skoro on mnie tam zadał na driadzie, to mrozy będą puste. Więc idę na mrozy i na mrozach otworzymy kolejny kuferek. I tam już się zatrzymię na E dwa. Jak na razie tego kamyka jeszcze nie mam z Furiona. Ale ostatnio też odpuściłem trochę mrozy, biegałem też za eventem. No i robiłem ogólnie questy eventowe, które są dosyć długie. A samego herosa eventowego nie udało mi się znaleźć, ale zamiast tego poubijałem trochę starych orłów. Sporo ostatnio dodałem, jednak jak mi już też zastępca napisał, że też dodał i mam trochę zwolnić, bo może list wpaść, to trochę im odpuściłem. Ale patrzcie, mamy tutaj Arodixa. Ale już nie mamy, bo już ucieka. No czemu uciekasz? Chodź. Patrzcie. No Aro, czemu uciekasz? Chcę się tylko zdedać. Nic szczególnego. Ale dobra, leć. Leć, ja tutaj, tutaj poczekam na E dwa i otwieram kolejny kuferek. Spójrzmy. Przyjaciel Iskra, już cię mam jednego w depozycie, ale cię odpalę. Bądź uroczy, spójrz się do widzów, pomachaj widzom. I jeszcze jeden. Jeszcze jeden kuferek przed nami. A w nim tam tarą! Kuferek okruchów złota ulepszony. A w nim dwa okruchy złota. Już mam szesnaście. W odpowiedzi, co będę kupować za te okruchy, yy, znajduje się tam kamień czerwonego smoka. I na to zbieram okruchy złota. Kupię kolejny kamyczek. Tutaj mam też kamyk ustawiony do przysiółka. Jak, jak mi ktoś tam próbuje dodać na brechu, to wtedy sobie po prostu szybko tepam i już tam wszystkich ubijam. No i kusi. Kusi, żeby skorzystać z tej zakładki premium.
A dokładnie z okna aktualności, gdzie jest pakiet eventowy i można kupić jeszcze jeden kuferek za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć smoczych łusek. Tak, kupuję. Kupuję ten czwarty kuferek na dzisiaj. I co w nim będzie? Co w nim będzie? Próbujemy. Ram pam pam. I dwa unikaty. Kupon na miksturę wyczerpania oraz zwój wywołania depozytu klanowego. Słaba loteria. Liczyłem na coś lepszego. Najbardziej na to, że spadną mi te legendarne pluszaki. Błogosławieństw legendarnych nie potrzebuję, ale pluszaki chętnie bym przygarnął. O, kryształki. Bo te pluszaki zbieram, jak wiecie. Jeżeli macie też pluszaki z eventów z wcześniejszych lat, możecie mi dać znać, które macie. Możliwe, że od Was odkupię. Bo takie cenniejsze, których nie mam, to jak wiecie, przygarniam albo kupuję na aukcji bądź od Was. Już mam w depozycie trzy takie zakładki, jak nie więcej pełne zakładki takich pamiątek. I liczę na to, że Garmory pozwoli rozszerzyć depozyt jeszcze bardziej, bo już tam nie mam za bardzo miejsca. osiem zakładek wykupionych. No nie mam za bardzo gdzie składować tego wszystkiego, co tutaj udało mi się zdobyć przez te ponad dziesięć lat gry. Ogólnie w evencie będzie czternaście zadań i czekam, aż dodadzą kolejne, bo wpadnie wtedy level dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent, dwadzieścia dwa M do levela. Gdyby dodali teraz questy eventowe, to bym to wbił czterysta szósty level, co by bardzo, bardzo znacznie by przybliżyło, bo aż o jeden level do pięćsetnego. <laughs> Dobra, lecimy na Zorinka. Ten pięćsetny kusi. Bardzo kusi. Mimo że ten czterysta, mimo że czterysetny wbiłem już pięć miesięcy temu, nadal nikt tego progu na Katahha tutaj nie przekroczył jako kolejna osoba, więc jest dobrze. A coraz mniejszą przewagę ma nade mną Batowni, dzięki czemu już niebawem wrócę również na stronę główną, czyli do top siedem dla osób, które tutaj są nowe, bądź dla tych, które, które nie znają historii. W dwa tysiące czternastym roku byłem top siedem, byłem nad Lonią. Gdyby nie moja przerwa, byłbym teraz top trzy, tak nie wyżej. Także staram się odrabiać tutaj tą stratę, którą, która powstała w wyniku tej rocznej przerwy jak tylko mogę. Więc ja zostaję na Zorinie, jeżeli wpadną S O, chętnie podedam. Chciałem kupić od nich naszyjnik ogółem też na dwieście dziewięćdziesiąty level z eventa, ale no niestety nie mają. Więc gdyby ktoś z Was miał naszyjnik na tropiciela, hełmik legendarny, naszyjnik legendarny lub kamyczki, dajcie mi znać, chętnie kupię, na pewno się dogadamy co do ceny. Także dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.